Pokój.
I dobro. Podczas drugiej już niedzieli Wielkiego Postu rokrocznie słuchamy fragmentu Ewangelii mówiącego o przemienieniu Pana Jezusa na górze. Również dzisiaj w relacji, rzecz jasna, ewangelisty Marka, jako że mamy rok B, usłyszymy właśnie ten fragment, epizod, kiedy Pan Jezus po tym, jak zapowiada swoją mękę, mówi o warunkach naśladowania Go, trudnych warunkach, zapierania się siebie, umierania dla siebie, wybranym uczniom, trzem wybranym uczniom, Piotrowi, Jakubowi i Janowi, objawia się, przemienia się, objawia się swoją, swoje bóstwo, swoją promieniejącą chwałę na górze w obecności dwóch wielkich postaci Starego Testamentu, proroka i Eliasza. Uczniowie są na tyle przestraszeni, że chcą budować namioty, właśnie trzy namioty dla Jezusa, Mojżesza i Eliasza. Może od razu zapytajmy, z jakim to świętem żydowskim związana jest właśnie ta tradycja, która zresztą przypisywana jest do tego czasu. Przypuszcza się, że w czasie, w okolicy tego święta wydarzyło się, miało miejsce wydarzenie przemienienia, więc zapytajmy, z jakim to żydowskim świętem związana jest właśnie, związana jest tradycja budowania namiotów. Może A. Święto Sukkot,
Może B. Święto Szawuot.
a może C. Święto Purim. Na końcu się przekonamy. Zanim jednak sięgniemy, czy skomentujemy sobie fragment ewangeliczny o przemienieniu Pana Jezusa na górze, który zawsze przewidziany jest na tę drugą niedzielę Wielkiego Postu, sięgnijmy do czytania pierwszego, poniekąd też do drugiego. One są ze sobą związane w okresie Wielkiego Postu. I jak wspomnieliśmy, przypomnijmy, pierwsze czytanie w Wielkim Poście zawsze mówi o jakimś ważnym wydarzeniu w historii zbawienia. Idziemy przez historię przymierzy, przez historię tych mocnych, niejako kluczowych punktów w historii zbawienia, jak Pan Bóg prowadził swój lud przez całe dzieje, po to, aby ostatecznie doprowadzić nas do objawienia się w swoim Synu Jezusie Chrystusie. I oto dzisiaj na drugą niedzielę Wielkiego Postu mamy przygotowany fragment z dwudziestego drugiego rozdziału Księgi Rodzaju, a więc jest to fragment o tak zwanej ofierze Abrahama, kiedy to Bóg wystawił Abrahama na próbę i wydawałoby się, że zażądał od niego czegoś dla nas dzisiaj szokującego i gorszącego, mianowicie aby złożył w ofierze swojego jedynego syna, tego syna obietnicy, którego wcześniej dał mu w sędziwym wieku jako spełnienie się tych wielkich Bożych obietnic i teraz wydaje się, żąda od niego, aby złożył go w ofierze, a więc aby go zabił. Szokujące i wręcz nieprawdopodobne. Ale zanim to się cała ta historia wydarzy, o której przeczytamy w Biblii w dwudziestym drugim rozdziale Księgi Rodzaju, pierwszy werset tego rozdziału, nawet jeśli w tym czytaniu liturgicznym nie usłyszymy tego właśnie wyrażenia, ale ono pojawia się w Biblii, mianowicie A po tych wszystkich wydarzeniach Bóg wystawił Abrahama na próbę. I nie jest bez znaczenia, że autor biblijny mówi po tych wydarzeniach, to znaczy po tym wszystkim, jak wcześniej Abraham przeżył całą swoją historię, obietnice, ale także narodziny Izaaka, zniszczenie Sodomy, później również zawarcie, Bóg zawiera z nim przymierze, obiecuje mu, daje mu obietnicę, będzie twoje potomstwo jak gwiazda. Już Abraham ma bardzo mocne doświadczenie Pana Boga, wie, z kim ma do czynienia i wie, że może mu zaufać na bazie swojego doświadczenia. I po tych wydarzeniach, mówi autor biblijny, Bóg wystawił Abrahama na próbę. Nie wcześniej, nie wtedy, kiedy Abraham nie był jeszcze gotowy, ale kiedy, wtedy, kiedy już jego wiara była umocniona. Na czym polegała ta próba? No właśnie, polegała na tym, że Abrahamowi wydawało się. Celowo mówię wydawało się, ponieważ jak później zobaczymy, finał tej historii jest taki, że Bóg absolutnie tej ofiary z syna nie chciał. To był rodzaj próby albo sprawdzenia wierności czy wiary Abrahama, ale bynajmniej nie oczekiwanie Pana Boga co do ofiary z ludzi. Trzeba też w kontekście historycznym sobie przywołać to, że ościenne narody w tamtym czasie, w starożytności, te dwa, około dwa tysiące lat przed Chrystusem, dość powszechną praktyką było u różnych ludów, kultur i języków, że najcenniejszą rzeczą, jaką można było ofiarować dla bóstwa w kontekście religijnym, była ofiara z człowieka, a jeszcze bardziej szczególnie ofiara z własnego dziecka, z tego, co wydaje się być najcenniejsze, co wydaje się być przedłużeniem własnego życia i człowiek niejako rezygnuje z, tej, z tego przedłużenia własnego życia po to, aby zadowolić jakieś bóstwo. Być może Abraham mógł, jako ten, który dopiero wchodzi niejako w religię monoteistyczną, wchodzi w doświadczenie Boga Izraela jedynego, mógł mieć też takie wyobrażenie o jedynym Bogu, w którego i my wierzymy. Mógł mieć takie wyobrażenie, że Bóg też będzie żądał od niego tego szczególnego znaku wierności, a więc ofiary z syna. I wydawało się, że był na to gotowy. Już podniósł, jak widzieliśmy, podniósł na niego rękę. Jednak Bóg ostatecznie poprzez anioła, którego posyła, daje mu jasno, bardzo mocno znać, że nie chce tej ofiary. Nie zabijaj swojego syna. Widzę, że jesteś wierny. Widzę, że nie odmówiłeś mi nawet własnego syna, dlatego będę ci błogosławił. I mówi później anioł pański do Abrahama: przysięgam na samego siebie, wyrocznia Pana, ponieważ uczyniłeś to, a nie odmówiłeś mi syna twego jednego, będę ci błogosławił, dam ci potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie. Bóg powtarza swoje obietnice, powtarza obietnicę przymierza, właśnie dlatego, że Abraham okazał się wierny, nawet jeśli ostatecznie Pan Bóg tej ofiary z syna nie zażądał. Wiemy, że dobroć, łaskawość i, dobrodu- i wielkoduszność samego Boga idzie jeszcze dalej niż wielkoduszność człowieka i wiemy, że w czasach ostatecznych, w objawieniu Chrystusa, Bóg nie oszczędził własnego Syna i o ile powstrzymał rękę Abrahama, o tym powie święty Paweł w drugim czytaniu, ale nie powstrzymał ręki człowieka, kiedy ofiarował własnego Syna Jezusa Chrystusa na krzyżu. To jest Bóg, który jest o wiele bardziej wspaniałomyślny niż jakikolwiek człowiek.
Bardzo dobrze, że otrzymujemy to pierwsze wstępne zdanie tego czytania, że Bóg wystawił Abrahama na próbę, bo od razu czytamy z tym wstępem i w tym kluczu, bo faktycznie bez tego, bez tej wiedzy moglibyśmy się zgorszyć i powiedzieć, co to za Bóg, który żąda od ojca, aby zabił swojego syna, ofiarowując go Bogu. Co to za Bóg? Mówimy, że jest dobry, że jest miłosierny. Oczywiście myślimy to my już bardzo po chrześcijańsku, kiedy już takich praktyk i w naszej wierze, i w naszej kulturze nie ma. Ale widzimy tutaj, że jest to próba i od razu autor biblijny w ten sposób nas informuje i ukierunkowuje, żebyśmy tak odbierali to czytanie. To, co dla mnie jest też ciekawe, że Abraham się nie targuje. Abraham, który słyszy to wezwanie, Abrahamie, mówi, oto jestem i jest polecenie, weź twojego syna, którego miłujesz, idź do kraju Moria, tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków. I oni idą. Czemu mówię, że Abraham się nie targuje? Bo przecież znamy doskonale Abrahama z momentu, kiedy targował się z Bogiem o Sodomę i Gomorę. Kiedy dwóch aniołów poszło zniszczyć Sodomę i Gomorę, Abraham zostaje z trzecim, zostaje z Bogiem i wtedy następuje ten ciekawy dialog, ten targ taki, jak gdyby było pięćdziesięciu, czterdziestu pięciu, czterdziestu, dziesięciu. Wiemy, że Abraham potrafi się targować, potrafi również rozmawiać z Panem Bogiem. Robi to oczywiście taktownie, robi to delikatnie, ale jednak składa Panu Bogu pewną propozycję. Tutaj tego nie robi. A przecież mógłby powiedzieć, Panie Boże, a czy to musi być Izaak, a może Izmael, ten mój pierwszy syn z niewolnicą Hagar, a może to byłby jakiś mój służący, jakiś najcenniejszy, dam ci kogoś ważnego, ale nie mojego jedynego syna Izaaka, który jest przecież dzieckiem cudu, dzieckiem obietnicy. Mógłby Abraham to robić, ale tego nie robi. Trochę ze względu na to, o czym wspomniał już brat Paweł. Ma relację z Bogiem, wiele z Bogiem przeszedł, zna swoje pomysły, bo przecież w całej historii Abrahama jest jeszcze trochę jego pomysłów na to, jak wypełnić Bożą obietnicę i wie, że te pomysły nie były dobre i nie zrealizowały się. Jedynie zrealizowała się Boża obietnica. Dlatego mając taką wiedzę o Bogu, mając znajomość takiego Boga, byśmy powiedzieli bardzo prosto, ale idzie i jest posłuszny. Bez targowania się, bez wymyślania, bez zrywania z tym Panem Bogiem. Idzie. Na szczęście my może nie mamy właśnie takiego doświadczenia Boga i żebyśmy nie byli zgorszeni, mamy ten wstęp. Ale próbujmy dzisiaj czytać to, ten fragment biblijny na czas Wielkiego Postu dla nas. Trochę w kontekście i w kluczu obalania pewnych bożków, bo faktycznie moglibyśmy powiedzieć, że w jakiś sposób Izaak, choć na pewno był kochany przez ojca, ale stał się centrum jego świata. No, wydaje się naturalne i oczywiste, to jest syn.
Ale Abraham mógł trochę zapomnieć, skąd tego syna ma, kto jest tym, który daje życie i spełnia obietnice. Zapomniał o Bogu, kiedy już otrzymał syna. To też jest domena trochę ludzka. O coś prosimy, bardzo gorliwie się modlimy, kiedy to się spełni, w jakiś sposób ten Pan Bóg troszkę, mówiąc tak kolokwialnie, idzie w odstawkę. I Bóg się upomniał. I ten czas Wielkiego Postu to też jest taki czas, kiedy chcemy się zastanawiać, co nam przysłania Pana Boga. Byliśmy tydzień temu na pustyni, zobaczyliśmy, że najważniejsze dla Chrystusa jest relacja z Ojcem. Te wszystkie inne dobra się nie liczą, one są ważne, potrzebne, ale Ojciec jest najważniejszy. Ta pustynia miała nas również czegoś nauczyć. Dzisiejsza lekcja też jest po to, żeby nas nauczyć wybierać nieustannie Boga, a na innym miejscu dopiero, żeby były te różne bożki, właśnie, czyli coś, co zasłania nam i przysłania obraz najlepszego Boga. Moglibyśmy dzisiaj pomyśleć i popatrzeć, co takiego jest, co sprawia, że ten Bóg nie jest wyjątkowy. Za chwilę przejdziemy do Nowego Testamentu i tam się pojawi nam przemieniony Chrystus, który chce powiedzieć: ja jestem Bogiem, ja jestem jedynym Bogiem, ja jestem wyjątkowy, popatrzcie na mnie. Właśnie chce nas sobą zachwycić w tym momencie jako przemieniony. Potem będzie oczywiście scena na krzyżu, ale chcę pokazać, taki jestem. Chciałbym, żebyście mnie takiego przyjęli i w takiego wierzyli. Ale żeby on mógł być pierwszy, wszystko inne musi być na dalszych miejscach. Sam pamiętam taką historię z mojego życia, krótko przed ślubami wieczystymi, właśnie przed tą decydującym momentem, kiedy już miałem złożyć śluby wieczyste, na zawsze być w zakonie. Zrobiłem sobie sam taką próbę trochę. Stwierdziłem, że wpuszczę braci do mojej celi zakonnej. Oczywiście ubogiej celi zakonnej jeszcze jako kleryk niewiele miałem, ale umówmy się, nawet jak niewiele mamy, to są tam rzeczy cenne, są rzeczy sentymentalne, które lubimy mieć. Więc wywiesiłem na tablicy ogłoszeń takie oświadczenie, że tego i tego dnia od tej do tej godziny można wchodzić do mojej celi i brać wszystko, co się chce. Byli tam bracia i oczywiście nie splądrowali całkiem mojego pokoju, nie było tak, że zabrali. Oczywiście ja patrzyłem zupełnie inaczej, co będzie cenne. Wtedy miałem Discmana, to była taka dosyć istotna rzecz, móc sobie słuchać we własnym pokoju muzyki, nie tylko na jednej salce, gdzie była wieża do odtwarzania. Parę takich perełek tam miałem. Okazało się, że nic z tego nie wzięli, ale wzięli rzeczy, które były dla mnie sentymentalne, które były cenne. Miałem pewien zbiór książek, które bardzo lubiłem. Chciałem mieć kolekcję po antykwariatach krakowskich, chodziłem, szukałem i raczej cieszyły głównie moją, moje oko i trochę taką pychę, że ja mam właśnie tutaj taką, a nie inną kolekcję.
I okazało się, że bracia przychodzili, mam nadzieję pod natchnieniem Ducha Świętego, i brali tylko to, nie wiedząc, że ja jestem z tym związany. O, ta książka mi się podoba, ta też się przyda, tą książkę wezmę. Nawet jeden brat mówi, ja to wezmę, wyślę na Ukrainę do naszych braci, im się wszystko przyda. To jakby mi ktoś w serce nóż wbił, że ja tutaj cenny księgozbiór mam, a on tak lekką ręką po prostu wyśle, nawet nie wie, czy potrzebują, tylko po prostu bierze, żeby wysłać. Ale ja wiedziałem, że w tym wszystkim jest Pan Bóg, że On obala te moje bożki. Za chwilę mam składać śluby czystości, ubóstwa, posłuszeństwa, deklarować się, że będę na zawsze z Panem Bogiem, a jednocześnie tutaj chcę coś zachować i chciałbym kurczowo trzymać się jakichś takich moich małych szczęść i takich rzeczy, które gdzieś mnie trochę po ludzku tak nasycają. To było dla mnie takie ciekawe doświadczenie. Przyszli, wzięli to, co najistotniejsze i Pan Bóg pokazał, teraz jesteś gotowy do tego, żeby składać śluby wieczyste. Ale popatrzmy dalej na tą historię. Ona nie kończy się tylko na tej próbie. Bóg mówi, dobrze, Abrahamie, zdałeś, tylko potem za tym idzie błogosławieństwo. Przysięgam na samego siebie, mówi Pan, że ponieważ uczyniłeś to, a nie odmówiłeś mi syna Twego jedynego, będę Ci błogosławił. Właśnie Pan Bóg przychodzi i chce to pomnażać, trochę jak w historii Hioba. Też tam była próba, też Hiob stracił wszystko, a potem zyskał jeszcze więcej. Taki jest Bóg. On nigdy nie odbiera po prostu, żeby odebrać i pokazać swoją władzę, ale chce nam pokazać, że chce być najważniejszy i trzymając się Jego i stawiając Go na pierwszym miejscu, będziemy mieli wszystko inne, co potrzebne jest nam tutaj, w doczesności, w tym życiu i to, co potrzebne nam, aby znaleźć się w wieczności.
Ewangelia mówi o przemienieniu Pana Jezusa. Skądinąd znamy dobrze te słowa, znamy wydarzenie, które miało miejsce na Górze Przemienienia. Również z tego miejsca nieraz komentowaliśmy tę właśnie scenę ewangeliczną. Warto spojrzeć na tę dzisiejszą Ewangelię w perspektywie drogi wielkopostnej. Przypomnijmy, tydzień temu, kiedy widzieliśmy Pana Jezusa kuszonego na pustyni, pierwsza niedziela Wielkiego Postu, widzimy, że sam Chrystus obiera drogę Bożą, sam Chrystus odrzuca pokusy szatana, wybiera drogę, którą Pan Bóg przygotowuje dla niego, drogę, jak się później okaże, drogę również trudną, męki, śmierci, zmartwychwstania. Dzisiaj wraz z uczniami, tymi trzema wybranymi uczniami na Górze Przemienienia i my jesteśmy zaproszeni, abyśmy my jako chrześcijanie wybrali drogę Bożą, drogę Chrystusa, tak jak On ją wybrał wcześniej, który Ojciec mu ją wskazał. I słyszymy te słowa, które unoszą się z nieba, kiedy zjawia się obłok osłaniający, a z obłoku odzywa się głos Ojca: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Słowa bardzo podobne, prawie analogiczne do tych, które usłyszał Chrystus podczas sceny chrztu w Jordanie, kiedy również niebo się otwarło i usłyszał głos: Ty jesteś moim umiłowanym Synem, w Tobie mam upodobanie.
Dzisiaj Bóg Ojciec bardzo podobnie mówi, ale już nie tyle do Jezusa, ale o Jezusie do nas, do uczniów. Mówi, to jest mój ukochany Syn, to jest droga, którą wybrałem sobie dla Mesjasza Bożego, droga, którą i wy możecie kroczyć, jeśli chcecie być moimi uczniami. Mówi, Jego słuchajcie, słuchajcie Chrystusa, słuchajcie tego, co ma wam do powiedzenia, bo jest to prawdziwie droga Boża i szczyt Bożego objawienia. A cóż to za droga? No właśnie, chwilę przed sceną przemienienia Chrystus mówi uczniom, że będzie cierpiał, będzie zabity, zmartwychwstanie i że również taka jest droga uczniów. Kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż, niech mnie naśladuje, bo kto chce zachować życie, straci je. Słowa bardzo trudne, słowa wymagające, które domagają się po ludzku też pewnego umocnienia, pewnego utwierdzenia w wierze. I Chrystus daje uczniom właśnie to umocnienie poprzez przemienienie. Objawia im swoją boską chwałę, pokazuje im niedwuznacznie, że to On jest tym Mesjaszem, na którego czekały wieki. On jest tą drogą, którą Bóg sobie wybrał, aby ocalić swój lud. Pojawia się Mojżesz, Eliasz, ci, można powiedzieć, w najwyższym stopniu świadkowie Starego Testamentu, którzy potwierdzają, to jest ten, na którego czekacie. Również my chcemy dzisiaj podczas naszej drogi wielkopostnej po raz kolejny na nowo obrać drogę Chrystusa. Drogę, która jest też wymagająca i wiąże się z pewnymi wyrzeczeniami, wymaganiami, które idą w parze z drogą naśladowania naszego Pana, a jednocześnie jest to droga Boża, która prowadzi do światła zmartwychwstania. I dzisiaj jeszcze w tej pierwszej połowie Wielkiego Postu po raz kolejny taką decyzję, jak uczniowie chcemy podjąć, słuchać Jego głosu, po to, abyśmy, jak i uczniowie, gdy wszystko się, ta scena się zakończyła, powiedziane jest, rozejrzeli się i nikogo już przy sobie nie widzieli, tylko samego Jezusa. Obyśmy i my patrzyli tylko na samego Jezusa, a nie na cokolwiek, czegokolwiek innego, bo On jest drogą, która prowadzi nas do prawdziwego życia. On jest tą drogą, którą i dla nas Bóg przewidział, abyśmy mogli do pełni naszego życia dojść i ostatecznie pełnię szczęścia osiągnąć.
Żeby przejść taką próbę jak Abraham, właśnie potrzeba zapatrzeć się w Chrystusa, zachwycić się Chrystusem, pokochać Chrystusa, żeby nic więcej nie widzieć, czyli żeby ten Chrystus był najważniejszy. I ta druga niedziela Wielkiego Postu prowadzi nas na górę przemienienia, naszą górę przemienienia, czyli tak naprawdę na naszą modlitwę. Jak mówił Chrystus w tej Ewangelii otwierającej Wielki Post. Ty, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, tam będzie twoja góra przemienienia. I różnie może wyglądać ta modlitwa, dlatego przy Jezusie są Mojżesz i Eliasz. Mojżesz, który doświadczał potęgi i mocy Boga na górze, na górze Synaj, kiedy cała góra się trzęsła, spowita była mgłą i dymem i był ogień, właśnie manifestacja potęgi i mocy Bożej, też tego możemy doświadczyć na naszej modlitwie.
I Eliasz, który jest tym, który doświadczył Boga w lekkim, delikatnym powiewie. Oni też mają swoje góry, swoje spotkanie z Bogiem. Dzisiaj spotykają się z Jezusem Chrystusem i my jesteśmy zaproszeni do tego samego, żeby pójść dalej przez ten Wielki Post. Więcej, żeby pójść przez nasze chrześcijańskie życie, jesteśmy zaproszeni na górę do spotkania z Chrystusem, żeby usłyszeć ten wyjątkowy głos Ojca, żeby zapatrzyć się w wyjątkowego Syna, który pokazuje nam się w pełnej okazałości. Niech Chrystus na modlitwie nas zachwyca, niech nas umacnia, niech daje nam miłość. My bądźmy tymi, którzy również będą wyrażać właśnie naszą miłość względem Niego i wtedy żadna próba nie będzie dla nas ciężarem i nie będzie niemożliwa.
Piotr do końca nie wiedział, co ma zrobić, dlatego zaproponował budowanie namiotów. Zapytaliśmy, z jakim to żydowskim świętem wiązała się właśnie ta znana tradycja budowania namiotów. Może A ze świętem Sukkot,
Może B ze świętem Szawuot
a może C ze świętem Purim. Wszystkie trzy nazwy są hebrajskimi określeniami na święta żydowskie. Oczywiście odpowiedź A, czyli święto Sukkot, a więc po naszemu namioty, święto namiotów, było tym świętem, podczas którego Żydzi rzeczywiście budowali namioty na pamiątkę pobytu Izraelitów na pustyni, tego, można powiedzieć, emblematycznego czasu zażyłości z Panem Bogiem. Obyśmy i my w naszym Wielkim Poście przeżywali jak Chrystus na górze pewien rodzaj przemienienia. Jak mówi święty Paweł, niech to będzie formą przysłowia na ten tydzień. Święty Paweł w liście do Rzymian mówi: przemieniajcie się przez odnawianie umysłu. A więc nawrócenie. My chcemy się nawracać, chcemy przemieniać nasze życie przez odnawianie umysłu, abyśmy i my mogli tej radości Chrystusowej ostatecznie doświadczać i ją przeżywać. Pokój.
i dobro.